Ustać, to jest inne pytanie, ale skoczyć może po raz pierwszy zobaczymy skok 240 metrów w pierwszej serii.
No cóż, zaskoczył Ahonen wszystkich już, tak, już w pierwszej serii. Kto wie, czy tutaj nie zaskoczy jeszcze w drugiej.
Najdalej.
Chociaż uważam, że to jest zawodnik dość mocno zbudowany, dość ciężki. No,
Czeka, czeka.
tak długi skok dla niego.
Nikunen. Ale popatrzmy.
No, troszkę bym się obawiał tutaj.
On może daleko skoczyć, pozostanie jeszcze Ljøkelsøy. Ahonen w powietrzu. Wszyscy zadarli głowy tutaj, gdzie będzie lądował. O Jezu!
Niesamowite! To jest właśnie to, czego się obawiałem.
Ale uderzył głową. Uderzył głową.
Przeskoczył skocznie.
Uła! Uderzył głową, uderzył kręgosłupem, przeskoczył skocznie.
Niestety tego się obawiałem.
Uderzył kręgosłupem. I to jest niestety dość poważny upadek.
To jest skok poza 240 metrów.
To może być nie wytrzymać tego kręgosłup.
240 metrów.
240 metrów. Może szczęśliwie być tylko, nie wiem, potężne stłuczenie, ale miejmy nadzieję, że nie kręgosłup pokazuje, że... Ale rusza rękoma, czy ma sprawne nogi, kością ogonową, ale uderzył też głową.
Ja myślę, że kością ogonową uderzył bardzo mocno. To jest bardzo bolesne uderzenie. Tu widać, że głowa jest w porządku.
A nogi?
Kością ogonową uderzył. To było coś podobnego jak w Garmisch-Partenkirchen, kiedy skoczył 128,5 metra i wbił się w zeskok.
Ale to jest niewiarygodne, przecież on miał już wszystko wygrane w tym sezonie. Jaki to jest fantastyczny sportowiec. Proszę Państwa, żeby zaryzykować, chociaż on nie myślał o tym, że ryzykuje, ale zaryzykował tak niewiarygodnie, tak wysoko był w tym momencie, zdawał sobie sprawę, że jest niebezpiecznie, daleko. I chyba tu wiedział.
On już tutaj dosłownie wbijał te narty w zeskok, żeby już, bo on jeszcze, narty jeszcze chciały lecieć.
Mogły dalej pojechać, tak.
Jeszcze wydaje mi się, że się troszkę wymknęła tutaj sytuacja spod kontroli.
Trochę i z tym rozbiegiem, który stał się szybki.
Tak.
Uff.
Zbyt duża szybkość, zbyt dobre warunki, tu zaczyna się pojawiać ten przednie podmuchy
Teraz wszyscy skandują Janne, Janne, ale on niestety leży. Tu jest uderzenie.
plecami, tak, kością ogonową i plecami.
No, on jest chyba dobrze mimo wszystko.
Ale myślę, że jest wszystko w porządku.
Mam nadzieję, że go zobaczymy na podium. To uderzenie głową wymaga niewiarygodne. Po takim sezonie nie potrafił sobie sam narzucić pewnego ograniczenia, żeby nie szarżować. Chciał wygrać jeszcze jedne zawody. Nie ma dwóch zdań. Gdyby ten skok ustał, to on byłby... Teraz widać, że jednak to jest bolesne.
Myślę, że gdyby wytrzymał ten, tak, gdyby wytrzymał ten skok do końca, skoczyłby w granicach 243-4 metrów.
A już w tym sezonie dokonał rzeczy niewiarygodnej, bijąc rekord Adama Małysza w Willingen.
Tak to wyglądało.
Ostatecznie zaliczono 152 metry, ale chyba było nawet dalej.